Dzisiejsze czytania w sposób wystarczający obrazują to, co święty Paweł w liście do Filipian napisał, że Bóg uniżył samego siebie, Jezus uniżył samego siebie. U Izajasza widać to napięcie, ponieważ mówi o Mesjaszu jako młodym drzewie, które wyrasta na pustkowiu, na suchej ziemi. Drzewo, które się wybije. Ale po to, żeby tak się stało, musi zgodnie z tym, co powiedział autor listu do Hebrajczyków, przejść każdą ludzką biedę. Nie takiego bowiem mamy arcykapłana, który by nie potrafił współczuć naszym słabościom, ale doświadczonego we wszystkim, na nasze podobieństwo, za wyjątkiem grzechu. Ten ogrom cierpienia jest miarą także zwycięstwa Chrystusa. Dlatego celebrujmy życie, które przechodzi przez ciemną dolinę po to, żeby wyrosnąć jako młode drzewo, po to, żeby tłumy poszły za nim, bo tak w rzeczywistości się stało.
Żale przybywajcie, serca nasze przenikaj.